Jesteśmy wszyscy razem najlepszymi przyjaciółmi. Pójdźmy dziś na przygodę, odkryjmy świat. Przygody Tomka. Bo to przygody Tomka. Przygody Tomka. Przyjaciele chcieli pójść dalej, ale Ultra Szemasaraj nie chciał ich wpuścić dalej, więc zaczęli z nim walczyć. Ultra Szemasaraj był ciężki do pokonania. Zaczęli z nim walczyć. Michael walnął ręką w jego twarz. Tom skoczył na niego. Osami użyła swojej opaski na rękę. Sweet Mary Gacha rzucił na niego bombę. Maryśka Kryśka rzuciła o niego butelką. Osami skoczyła na niego. Michael skoczył na niego. Maryśka Kryśka skoczyła na niego. Osami użyła swojej opaski na rękę. Nagle Tom walnął ręką w jego twarz i Ultra Szemasaraj został pokonany. Przyjaciele poszli dalej i poszli pokonywać dalej Szemasarajozę, lecz coś ich napotkało. Kontynuacja nastąpi wkrótce.